So you say you're giving up. I will not beg you to come back. Just live and I will say, where, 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 if you party tonight, say, weapon if you feel alright, say, weapon now just take your friends and weapon, everybody just say, weapon, if this party goes on, say, weapon, this is all night long, like weapon, if you find a girl, say, weapon,
Siemanko, dzisiaj pootwieramy sobie kilka paczek, a więc lecimy. Jakieś paczki premium, srebrne, ale nie, my lecimy złote. Pierwsza paczka, lecimy. Yoshida na paczce, piłka się kręci i... Lindegaard. Okej. Wysyłamy wszystkie karty do klubu i lecimy dalej. El Shaarawy na paczce. Zobaczymy, kogo da. Jak będzie, jak będą jakieś dobre karty, to wyślemy na listę transferową, a resztę do klubu. No i tu wszystko do klubu. Nic na razie dobrego nie wpada. <clears throat> No i zobaczymy. Cahill. Może on da szczęście. Zobaczymy. Pominiemy. Coutinho. A on może coś tam będzie chodził. No i do klubu resztę. Lecimy dalej. Alaba. Mógłby być w paczce. Nie obraziłbym się, no ale zobaczymy. Uwaga. Bender. No chyba. No może coś tam będzie kosztowało. Dwie kondycje. Okej. Lecimy. Coraz mniej paczek do końca. Vidal, Vidal na paczce. No i zobaczymy. Na razie szału nie ma. Ale może nie. No nic, wszystko do klubu. Kolejna paczka. Lionel Messi na paczce. No i zobaczymy. Może w końcu ktoś dobry, bo na razie no nic, kompletne nic. O Boże. Galatasaray. No nie ma, nic nie ma dobrego, no. Cienko, cienko. Jeszcze chyba trzy paczki otworzymy. No i zobaczymy. Może coś dobrego. Uwaga.
Nie. Hiszpan. Nie, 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 nie. No nic, no ten pack opening raczej do udanych się nie zaliczy. El Shaarawy, zobaczymy. Kogo tym razem? Przedostatnia paczka. Uwaga. Stekelenburg, no nie. Nie, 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 Brazylia, nie, nie, nie. Zobaczymy dalej. Ostatnia paczka. Cahill. Teraz. Teraz tam będzie inform. Uwaga. Nie. Nie, a jest Schmerzel. Nie, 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 nic tu takiego nie ma. O, to chyba jakieś trzy kafle ta zmiana pozycji. No i nic poza tym. No i to na tyle. Jeżeli się podobało, daj łapkę, a to już będzie niedługo kolejny odcinek z otwierania paczek. Wysyłamy do klubu. To by było na tyle. Na razie.